Launch in 3, 2, 1.
No hej wszystkim, z tej strony Tirex, a to pierwszy odcinek ze Subnautica 2.0 i spróbujemy przeżyć na survivalu. Oho. Stare dobre PDA.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
Czy co? Jestem ciekaw, czy tutaj będzie też ten przedmiot.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Nie, nie ma.
Good luck.
Jak będą jakieś dialogi PDA czy coś, to spróbuję być ciszej. Jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać tutaj. Aha, dobra. To wyjdźmy na powierzchnię jak zawsze. Dawno nie grałem fabuły, więc będzie ciekawie. Ile się zmieniło?
The Aurora suffered orbital hull failure.
Powód nieznany.
Cause unknown.
Brak oznak życia ludzkiego.
Zero human life signs detected.
No dobra, no to zacznijmy. Mhm. Czekajcie, czekajcie, gdzieś tutaj był ten... Jak one się nazywały? Zapomniałem już nawet. O. Mam cię.
Alien life forms may have unexpected applications.
<clears throat> No i zaczyna się zbieranie.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Weźmy sobie jeszcze to, bo te pnącza nam się bardzo przydadzą. Jeszcze weźmy sobie je.
O kurka, zapomniałem tlen. Jest, zapomniałem. Kompletnie o tym. Tylko 45. Tak dawno nie grałem <clears throat> na survivalu, że się człowiek zapomina. Dobra, weźmy sobie jeszcze te grzybki. I fajnie by było... Co, nie mamy gdzieś tu jakiejś miedzi? Miedź chyba była bardzo ciężka do zdobycia, co nie? Wiecie co, weźmiemy sobie ten kwarc. Ło, kurka! Pamiętam cię, pamiętam cię! Ała! Ajaj.
Oxygen.
A jeszcze dwa naraz, tego się nie spodziewałem. No dobra, wejdźmy sobie do środka. I zobaczmy, co będziemy sobie mogli skraftować. Właśnie apteka. Zjedzmy sobie coś. No i co my możemy teraz skraftować? Smar.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Zróbmy sobie tutaj tam gumę silikonową. Jeszcze mogę. Hu, hu, hu. Dobra. Zobaczmy jednak, co my tutaj. Przefiltrowana woda sobie zrobimy. No właśnie, nóż survivalowy albo... Wiecie co? Zrobimy i to, i to. Bo mamy przecież trochę tej gumy silikonowej.
Fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
Najbardziej satysfakcjonująca rzecz w tej grze. Ten dźwięk,
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
jak się kraftuje rzecz. Okej, to wiemy.
Life remains the only exception.
Wiemy PDA. No w ogóle taka ciekawostka, Abraxas Prime to tak naprawdę taki mały easter egg i oczko w stronę jednego ze twórcy gry, który właśnie na nazwisko miał Obraxis chyba? Nie, nie pamiętam, ale chodziło o to, że właśnie na jego cześć nazwano jedną planetę w uniwersum Subnautiki, więc no naprawdę ciekawe. No mamy płetwy już. <clears throat> Więc zobaczmy sobie. Serek będę trochę chrząkać, bo coś mi gardło łapie. No i mamy kultowy nożyk. A, to się prawym klikało, dobra. W ogóle ja sam przez długi czas nie wiedziałem, że można craftować apteczki z pnącz. Jakby zawsze wydawało mi się, że jedyny dostęp do apteczek to były te, wiecie, te fabrykatory apteczek. A tutaj się okazuje, że po prostu ja byłem taki głupi, że tego nie craftowałem. Co my tutaj mamy? Włóknista siatka.
Co możemy sobie skraftować? Ty, właśnie, powinniśmy jakieś, no. Siarka jaskiniowa i tytan, a jak się baterię kraftowało? Właśnie, miedź. Miedź była potrzebna. Tak, tak. Ja bym sobie włóknistą siatkę jeszcze porobił. A, <laughs> no i już nie możemy. Jak widzicie. Dobra. Schowajmy sobie te najpotrzebniejsze rzeczy, uważam. I trochę tych grzybków. A, no i kwarc na logikę. I właśnie. Zapomniałem, grałem wiele gier i one miały autozapisy, a tutaj jednak trzeba też patrzeć na nasze... Na to, żebyśmy my zapisywali. Żebyśmy my zapisywali. O, tak. Co to jest? A, jajo, dobra. A, skaner robi... O kurka! Hopie! Dobra. Zapomniałem, że stalkery nie były aż tak miło nastawione. Więc... I pamiętajmy, żebyśmy się też za bardzo nie zbliżali do Aurory, bo no. Sami wiecie co. A jeżeli nie wiecie, no to już taka mała tajemnica w kolejnych filmikach będzie odkryta. A wyście siarkę zostawili. No i pięknie.
Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the raw O2.
Tylko wiecie co? Chyba mi tlenu zabraknie. Złoto. A tu jeszcze się ukrywa. Dobra, mamy miedź.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Płyń.
Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Dobra. Zrobimy sobie bateryjkę, czy nadal nie możemy? A, możemy, no i ładnie. Ale potrzebujemy do tego tytanu.
New blueprint acquired.
Jak one się nazywały? Gazo coś? Chyba tak. No to sobie popłyniemy do tego pierwszego wraku. Może znajdziemy tam Sitraka. I jakieś ciekawe złoża może. Może skany, ale najpierw to my będziemy sobie musieli skaner zrobić, więc... No ale zerknijmy. Tu. Jakieś krzesło. Tutaj był gejzer? Pierwszy raz widzę tutaj gejzer. Czyżby oni zmienili? Nie, nie, pewnie tutaj był, ale się... Ale jakoś nie zwróciłem na niego uwagi chyba, wiecie? Dobra. Nie no, Sitraka będziemy musieli mieć, bo my jak żółwie się ruszamy tutaj. Można to w ogóle... <laughs> No, dobra, nie wiem, czemu chciałem to zjeść.
No dobra. Co my teraz mamy do roboty? Tytan. No i pięknie. A my nie mieliśmy skanera? O, jest skaner, no właśnie. A chyba, że... Wiecie co? Chyba nam starczy dwa. I właśnie, teraz na survivalu będziemy mogli sobie...
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
Teraz będziemy właśnie ze skanerem mogli sobie... Ogólnie, znaczy na survivalu będziemy mogli sobie zaznaczać różne przedmioty, więc to będzie fajne. Naprawimy sobie już od razu naszą kapsułę ratunkową.
Life pod secondary systems online.
I możemy naprawić radio, ale wtedy będziemy mieli dużo wiadomości, albo wiecie co, może to zrobimy.
Level 4 environment diagnostic and downloading results to databank.
Nie, najpierw się uzbroimy. Uzbroimy, to brzmi, jakbym grał w jakiegoś Minecrafta. A propos Minecrafta, możecie napisać w komentarzu, czy chcecie serię na przykład z modami multiplayer albo single player, bo jest taka opcja, że będę mógł zrobić serię na temat serii RLCraft. No, daj się skanować. O kurka, ja zaraz zginę.
Oxygen.
Ta, wiem, płyń na powierzchnię. Na dodatek to, co może nam uratować życie, to to, że nawet o tym nie wiedziałem. Jeżeli zjecie nie łypacza, tylko tą rybę, którą podobno przetwarza się w wodę, tak, w wodę pitną, to możecie z nich, ona wam rzeczywiście może dać tlen. Więc no wiecie, miejcie lepiej parę świeżych takich ryb, oczywiście surowych, na taką, wiecie, czarną godzinę, jakbyście zaraz mieli utonąć, bo powiedzmy, no często się tak dzieje w Subnautice, jeżeli nie mamy zupgrade'owanych modułów. Chłopie, gdzie ty jesteś? A tutaj bumerang jest, dobra. Też sobie go przeskanujemy. Skanowanie najbardziej satysfakcjonująca rzecz w tej grze. To trzeba przyznać. Dobra, ciebie też przeskanujemy.
Detecting increased local radiation levels.
No tak, promieniowanie Altera.
Trend is consistent with damage to the Aurora's drivetrain sustained during planet fall.
Dzięki wam, Altera. Gazonat, właśnie, ja powiedziałem gazopot. No dobra, byłem blisko. Tutaj mamy... Tak, tutaj mamy ten wrak. Fajnie by było mieć też baterię, ale no, nie prośmy o wszystko naraz. O, Seaglide. Właśnie, jaki Sea Truck? Seaglide to był. Sea Trucki to były... Sea Truck to jest ten duży w Subnautica Below Zero, więc... Przepraszam, że musieliście mnie wysłuchiwać już jakieś 10 minut, myląc nazwy pojazdów.
New blueprint acquired.
Tutaj dobra, tutaj nic nie mamy. Tutaj co? Tutaj też nie ma. A to krzesło gdzieś tutaj było, mogliśmy je... No nie gadaj, że już będziemy mieli Sea Glide'a.
Oxygen.
Oj, oj. Dobra. W ogóle podobno gaśnica się przydaje, bo minimalnie wypycha gracza. Panie łypacz, ja cię wezmę. O, tego jeszcze nie zeskanowaliśmy. Jeżeli chodzi o regularność tych filmików ze samego gameplayu, to nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądało, bo no, jak mówię, u mnie różnie bywa z filmami. No ale będę chciał zrobić je jak najbardziej systematycznie, jak będę potrafił, a jeżeli będą jakieś komplikacje, no to przepraszam. Więc mogę zrobić tak, że od razu będę wrzucać kolejne filmiki, ale mogą być wtedy przerwy, albo zrobić taką małą przerwę, a potem wrzucić powiedzmy, nie wiem, 4 filmiki, jak mi się uda. Więc napiszcie w komentarzach, jak będziecie woleli. Jak bardziej wam będzie odpowiadało. A ja spróbuję się przystosować do takich wymagań. Więc no, to jeszcze sobie zrobimy. A to sobie zróbmy. Usmażyć łypacza już? A ja bym usmażył, dobra.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
O, i tutaj też są takie statystyki. Naprawdę, naprawdę spoko to jest. Gdzie mieliśmy to? A, bo to jest woda, dobra. A ja już się zastanawiałem. W ogóle kontrolki z Below Zero działają trochę inaczej niż kontrolki z jedynki. Ale to chyba nie będzie nam sprawiało jakiegoś większego problemu. Czy mnie się wydaje? Czy nasza kapsuła się rusza? No nic. O, standardowa butla O2. To się nam bardzo przyda. Zróbmy sobie jeszcze apteczkę.
New blueprint acquired.
Wysokopojemnościowa butla, szkło 2, dobra. Ja przecież miałem... A jednak nie miałem, dobra. Miałem kwarc. To zmieńmy kwarc na szkło. I przechowajmy je sobie tutaj. Zapiszmy grę. Pójdziemy sobie na jeszcze jedną wyprawę. No nie powiem, gra wygląda nadal pięknie. Właśnie, możemy podkręcić opcje graficzne? Właśnie, może moglibyśmy na przykład, ale...
Nie, szczerze to chyba nie robię jakiejś różnicy, a nie będzie lagów. Tak, tak, dobra. Przepraszam was, ale też, że nie jadę na całej ilości, ale lepszy sprzęt będzie dopiero <clears throat> potem, no to potem możemy nawet grać na RTX w jakiekolwiek gry. Tak, niebieskie palmy. Pierwszy raz w ogóle widzę taki przedmiot. Koral stołowy. Właśnie, korale stołowe nam się trochę przydadzą, więc ja bym je zabrał. W ogóle teraz w Subnautice Below Zero robiłem poradnik właśnie, jak zdobyć korale stołowe. I naprawdę były trudne do zdobycia. No jak widzicie, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i wiecie, ja nie mówię pojedyncze korale, tylko wiecie, tak z 5 złóż, jakieś 10, nie wiem, 5 metrów od nas. Więc no na pewno jest to lepsze. Tutaj mamy jajo. Nauczyłem się tego, że jaj nie powinno się kolekcjonować w Subnautice od razu, bo nie będą nam potrzebne, dopóki nie znajdziemy schematu na akwarium, więc no. Po prostu nie opłaca nam się to w ogóle. Tutaj mamy jeszcze rybę. Siarka. A właśnie, zrobilibyśmy sobie Seaglide'a. Seaglide'a właśnie. Bateria i miedziany przewód nam jest potrzebny. Dobra. Nie mamy ani baterii, ani miedzianego przewodu. Zarąbiście, dobra. No to skraftujemy sobie Seaglide'a. Tylko mam wrażenie, czy tutaj w ogóle nie ma złóż. W ogóle zróbmy sobie inne ułożenie. Skaner. Skaner, nożyk, to. Dobra. Może być. O, tytan nam się przyda. Czekajcie, mogę to przeskanować? Złom? Nawet nie wiedziałem, że... Znaczy nie pamiętam, żeby złom dałoby się skanować, ale wiecie, to może jest tylko mój jakiś... Oho. Nie. Chłopie. Dobra, dostanę od niego damage, weź to. Skanujemy sobie te wszystkie złoża. No i mamy miedź. Dobra, jeszcze jedno by się nam przydało.
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Oho.
Ktoś się może spytać, czemu używam gaśnicy, podobno jakieś parę procent szybciej wybija nas z powietrza. Dobra. Mogłem to zeskanować, co nie? Nie, <laughs> nie, nie, jednak nie. A, roślina siarkowa można zeskanować. Roślinę, dobra. Wychodnia piaskowca. O, ołów! To się nam przyda, to się nam przyda. Jajo. Baj jajo. Tutaj mam jeszcze. O nie! Pana nie chcemy budzić? No i w sumie to... Nie, mamy tylko jedną miedź. Jeszcze jedna by się nam przydała w sumie. O! Mogę powiedzieć. Jest! No i jak na zawołanie, dobra. Tym razem w moim gameplayu tak niestety będę chciał popłynąć tam, gdzie nie chciałem płynąć. Czyli ominąłem Duny na przykład prawie przez całą grę itp., więc w tym jakby w tej serii będę chciał zwiedzić wszystko. Jak mówię wszystko, no to wszystko, więc nawet te najbardziej creepy lokacje, nawet jeżeli może zginę. Więc tak, baterie. Czekaj, co? Jaja se robicie. Ajaj, no to sobie schowamy srebro. No i będziemy musieli pójść. Ostatnia miedź. A tu jest jakaś wnyka, może tutaj znajdziemy miedź. Co? O, tego pana tutaj się nie spodziewałem. Srebro nam się bardzo przyda. Niestety... Ło! Pierwsza rzecz, żeby one tak się ruszały. Zawsze one pływały. Słyszałem o tym, że właśnie był jakiś błąd, że one nie zachowywały się w odpowiedni sposób, ale... No to mamy jeszcze jedną rzecz do Next Gena. Właśnie, one zawsze tak pływały, a tutaj się okazuje, że one dlatego nazywały się skoczki. No, naprawdę ciekawie mnie to zaskoczyło. Miedź. No i tytan. Dobra, może być tytan. Potem tytan. Potem będziemy szukać tytanu za to, a kiedyś go wywalaliśmy.
No i sobie stworzymy to.
Oxygen.
Zdążymy? A, zdążymy. No i tak. Szkło. I mamy Seaglide'a. Gdzie mamy Seaglide'a? Właśnie. Miedziany przewód. I błagam, powiedzcie, że mogę. Mogę! Dobra, mamy pierwszą z najważniejszych przedmiotów w tej grze.
Sea Glide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Dokładnie, tak jak PDA mówi, zawsze bierzmy sobie jakiś prowiant. I wydaje mi się, że moglibyśmy skończyć na tym momencie ten odcinek. I dajcie znać, czy wam podoba się w ogóle taki styl nagrywania odcinków, takiego gameplayu. Jeżeli nie, no to oczywiście nie muszę nagrywać takich odcinków, a mogę zostać przy moich poradnikach i powiadomieniach na temat jakichś fajnych nowinek. No a jeżeli wam się spodobało, no to dajcie lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. To był Tirex. Cześć!